Nie, w ogóle nie jestem zmęczona. <laughs> I bardzo się cieszę, jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa i tyle mam do powiedzenia. Dziękuję. Bardzo dużo na to pracowałam i w końcu się udało i tylko kuć żelazo póki gorące. Mam nadzieję, że tak będzie też latem i dalej będę ciężko pracować na takie wyniki.
Na pewno dużo, bardzo dużo czasu poświęciłam na to, byłam cierpliwa i w końcu mi się to udało. Tak naprawdę na chwilę obecną nie czuję tego zmęczenia, czuję samą radość i wiem, że te trudy na treningu, które wykonywałam, było warto i mam nadzieję, że to będzie początek i będzie już coraz więcej tych medali. Który tak naprawdę krążek jest dla mnie cenniejszy. Cieszyłam się wczoraj z brązowego medalu, dzisiaj się cieszę, bo po raz pierwszy wygrałyśmy z dziewczynami tą sztafetę.
Na całe szczęście każdy sezon letni na stadionie otwartym mogłam w nim brać udział i reprezentować nasz kraj wraz z dziewczynami oraz też w biegach indywidualnych. Natomiast to były moje pierwsze halowe Mistrzostwa Europy i bardzo się cieszę, że zostały zwieńczone złotym medalem. Jeżeli będzie zdrowie, zdrowie dopiszę, to na pewno posypią się rekordy życiowe i będzie tylko lepiej. Także proszę wszystkich o to, aby życzyli nam dużo zdrowia, bo to jest najważniejsze.
Szczerze mówiąc, ten medal smakuje zdecydowanie najlepiej. To jest złoto, tym bardziej w tym takim wymarzonym składzie zdobyty. Także ja po prostu do tej pory w to nie dowierzam, co było widać na mecie, że po prostu jak dobiegłyśmy, wszystkie zaczęłyśmy płakać do tej pory. Mam łzy w oczach, po prostu ja w to nie wierzę, jestem strasznie szczęśliwa. Tym bardziej, że no, na treningach nie zawsze szło w tym roku tak, jak bym tego chciała. Tym bardziej jestem po prostu bardzo, bardzo szczęśliwa i mam nadzieję, że w Londynie też pokażemy się z jak najlepszej strony. Przede wszystkim chodzi tu o to, że jesteśmy równe. U nas nie ma jakichś tam mega, może jest jedna jakaś wyróżniająca się, ale lekko zawodniczka, a resztę biegamy mniej więcej jesteśmy w podobnych dyspozycjach i to pokazałyśmy właśnie na bieżni i to, że każda za każdą oddaje po prostu serce i wie, że musi pomóc tej następnej zawodniczce i zostawiamy po prostu 110% na hali i myślę, że to pokazałyśmy dzisiaj, że walczyłyśmy do ostatniego centymetra tak naprawdę.